Cześć! Dzisiaj zajmiemy się lepieniem uszek. Nie będę podawał przepisu na farsz i ciasto, bo można tego znaleźć pełno w internecie. Na początku rozwałkowuję ciasto. Każdy powinien zrobić to na grubość, jaką lubi. Następnie przy użyciu węższej strony pierogownicy zaznaczamy kółeczka. Staramy się to robić w równych rzędach, tak żeby każdy rząd można było za chwilę oddzielić. Ja do tego celu używam noża kuchennego, ale można też spróbować się takiego noża z kółkiem do pizzy. Każdy rząd delikatnie rozsuwam, żeby było później łatwiej. No i nakładamy nasz farsz. U mnie są to grzyby leśne z pieczarkami. Staramy się, żeby porcje nie były zbyt duże i leżały mniej więcej centralnie. Gdy mamy wszystko rozłożone, trzeba zawinąć ciasto. Można delikatnie pomóc sobie palcami, upychając farsz, który będzie próbował się wydostać. Tak samo postępujemy z pierogami, tylko wtedy używamy do wszystkiego szerszej strony pierogownicy. Zawinięte ciasto wycinamy, przykładając pierogownicę na krawędzi farszu. Mocno dociskamy i poruszamy w celu oderwania pierożka. Jeśli komuś nie zależy na kształcie, to może teraz przejść do gotowania. Ja postanowiłem pobawić się i każdego pierożka zawijam w uszko. Posługując się palcem wskazującym, przytrzymuję pierożka i zawijam krawędzie do środka. Następnie naciskam delikatnie, żeby ciasto się złączyło i gotowe. I teraz wszystko do gara. A oto efekt końcowy. Smacznego!